Cześć, moi drodzy, z tej strony Misiek Czacha. Witajcie, przepraszam, że tutaj o... Tak o. Tutaj o, to i mój. Jest Hapsik? Hapsik, powiedz coś. Hapsik, powiedz coś. Zajęty moimi spodniami. Dobra, mi ta kamera będzie troszkę przeszkadzała, moi drodzy. Więc ja troszkę, kurczę, zmniejszył. O kurwa. Oj, film laguje chyba. Laguje? U mnie utrzymuje się cały czas czterdzieści. O, wreszcie czterdzieści jeden. No dobra, u mnie jakoś idzie. Okej. Tutaj mój słodziak. Jeszcze raz. Będziesz kiedyś gwiazdą. Dobrze. Moi drodzy, coś się opierdoliło. Cięcie. Dobra, moi drodzy, z tej strony jestem, jestem, jestem. Yy, dziękuję Bambik T V za subskrybowanie mojego kanału. Wow, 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 wow. Brawo! czterdzieści dziewięć subskrypcji, no i to mi się podoba. I to mi się podoba. Czemu piszesz? No nie chcesz na odcinek? Tak? Aha, mojemu psu yy, się chciało mnie chyba gryźć. Nie mogę na spokojnie z- zrobić odcinek. Cześć. <laughs> Dobra, pięćset pięćdziesiąt. Fajno my god. Misiek. Sobie zagramy starcie. Zagramy sobie starcie solo. Tutaj myślę, żeby no ten na spierdalanie sobie wziąłem. Wiecie czemu na spierdalanie? Bo jak jakiś chuj mnie zaatakuje, ja użyję ulta. Jakiś skurwysyn kot będzie chciał mnie rozjebać, to niung i lecę. Lecę, lecę tutaj kurwa jak rakieta. Nie strzelę ci headshota, no bo będzie tutaj gierka.
Sorry, Rosa, ale ja bardziej potrzebuję niż ty. Ty co najmniej masz Cube. siedem tysięcy H P. Dobra. Ale mi będzie lagowało, kurwa. Mm. Jakby co to dzisiaj odcinek z kamerką. Nie. O kurde. Skurwysyn Rosa. Nie widziałaś mnie. Ty mnie nie widziałaś. Widziała. You take. Heavenly fly. No coś mi nie pykło chyba, ale chyba plus pucharek. Plus jeden? Plus dwa. Pięć tysięcy pięćset... <laughs> Kurwa, co ja mam z tymi tysiącami? pięćset pięćdziesiąt dwa. Lepiej chyba na zadymie. Lepiej mordo jest na zadymie chyba wiesz, no bo na, no bo ten kurwa strzeli w no i hej, hej. Dobra. El Primo Kutoli. Cześć. Hello, my crack. Hello, my crack. Hello, my crack. Zaraz, spierdalam. Fajny strzał. Aj! Windows to glory! Ha, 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 moja stara. Chloe, myślałem, że uda. Siema, chodź Rosa. Ej, ale jak mnie Piper trafiła niby? Jak, jak ona mnie, że nie, po, nie powinna trafić. I ona mnie, za, mnie zabiła. I uratowałem mój team. Lecę. Ja lecę tutaj, kurwa, jak rakieta. Ja jestem ten, ten trawy. Prima watch.
Para, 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 para. Broń! Rozjebię ją. Broń, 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 zaraz ja rozjebię ją. Dzięki, tylko wiesz. Nie do mnie ta piłka. Ale laguje. Napiszcie hashtag lag. Jest! Misiek Czacha. Strzelił gola. No kurwa lagi. No kurwa lagi. Uwaga. I lądujemy. Niąg. Niąg. Jest. Udało się. sześćdziesiąt. czterdzieści. Oto i to. No, nie teraz. Nieraz oceniałem tą grę. Kurwa. Mać. Kulpon. Tu sra. Sra, sra, sra. Kurwa. Do końca nie będę brał, ja wolę ulepszyć Barleya. W sumie jak mnie stać na ulepszanie jego. Ja sobie kupiłem punkty mocy do Leona i do Tary sobie kupuję. No i to mi się opłacało. Kurde, szkoda, że mnie nie stać. Ech. Tutaj też mnie nie stać. Jakie mam jakby to szanse? O kurwa. <laughs> W ogóle szans nie mam. Ty słodziak. Sorry, Hubs. Dobra, jestem. Hubs, zostaw łóżko. Widzicie, Hubs lubi wszystko jeść. Okej. Napierdala. Poko, to ja tam muszę iść. Hej, poko. Hej, poko. Chodź.
Czekaj, mam szybkiego Star Powera. Ja go nazywam szy szybka, szybka kujawa. Albo szybka pizda. Jak ktoś chce. Aha. Pięk pięknego gola zajebałem. O, cześć. Okej. Ja mam takie lagi, że chuj. No, jak moje lagi są większe niż u twojej babci. No szans nie mamy. Trzeba uważać na Shelly. Trzeba uważać na Shelly, by nam nie zajebała. Trzeba uważać na Shelly, żeby nam nie zajebała i tak nam zajebie, no bo to jest jak tak uzdała. Jest! Udało się. Nice! Dobra. No i proszę bardzo, otworzona. Tro, trochę mi tam ubyło, ale za bardzo to nic to. Powiem tak, moi drodzy, ja się z, z wami żegnam. Zapraszam do innych moich filmów, które nagrałem. I chyba jeszcze dwa wejdą filmy dzisiaj, albo to będzie ostatni na dzisiaj. Ru- jutro nie wejdzie żaden. I w środę chyba wejdzie jeden odcinek z Pokémon Go. Nie będę miał sto procent chyba baterii. Albo mniej, ale będzie odcinek z Pokémon Go. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. I pa pa.